Cześć, witamy Was ponownie. Dzisiaj razem z Maćkiem przygotowaliśmy dla Was odcinek, który szczególnie na początku roku jest bardzo na czasie. Mowa mianowicie o zwrotach w e-commerce. Jak sobie radzić z tym tak naprawdę problemem dla biznesu, w jaki sposób go starać się minimalizować, no i tak naprawdę w jaki sposób trochę się na to przygotować. Zapraszamy Was do odcinka. Cześć Maćku.
Cześć, Tomku.
Początek roku, tak jak powiedzieliśmy, znany z tego, że wszelkie świąteczne prezenty i pewnie jakieś wzajemne oczekiwania co do tego, co dostaniemy pod choinką, nie zawsze się sprawdzają, a z punktu widzenia właścicieli sklepów jeden z bardziej intensywnych okresów, niekoniecznie pod kątem przychodów, które generują, tylko wręcz pracy, którą mają w związku ze zwrotami, które do nich trafiają.
Mhm.
Porozmawiajmy może trochę dzisiaj o tym, po pierwsze, jaka to jest, jak duża może być skala tego problemu i przede wszystkim, co stoi za tym, że do tych zwrotów tak naprawdę dochodzi i czy jest jakaś metoda na to, żebyśmy się przed tym może trochę bronili.
No, moglibyśmy tak nawet zrobić taki clickbaitowy tytuł 10-15 sposobów na to, żeby obniżyć liczbę zwrotów albo ich uniknąć.
Mhm. Okej, no to już mamy pomysł na tytuł tego odcinka, także jak najbardziej.
Dokładnie. No, ale natomiast rzeczywiście zwroty to jest duży, duży problem w e-commerce, no i też tak naprawdę część tej codzienności.
Mhm.
Jeżeli byśmy popatrzyli na takie gdzieś tam globalne statystyki, no to można uśrednić, że nie wiem, 20-30% produktów gdzieś tam wraca, nie?
Mhm.
Do sklepu. Natomiast oczywiście to zależy i od segmentu, i gdzieś od jakiegoś tam branży, od typu.
W których branżach jest on najwyższy? Jeśli już tak mówimy o statystykach, to...
No tutaj oczywiście wygrywa branża odzieżowa i obuwnicza.
Mhm. Okej.
Tutaj mieliśmy też przypadki, gdzie te stopy zwrotu dochodziły nawet do 60%. Mieliśmy takiego klienta. No i to oczywiście wynika z pewnego, no tutaj po prostu z niedopasowania zazwyczaj rozmiaru, ale akurat w tej branży jest bardzo dużo innych przyczyn zwrotu i myślę, że moglibyśmy w sumie płynnie do tego wątku przejść, nie?
Mhm. No właśnie.
Bo oczywiście oprócz tego, że mamy niedopasowanie rozmiaru, no to na przykład w branży tak fashion dochodzi do tego jeszcze zamawianie kilku towarów do przymiarki i odsyłanie części.
Tak.
Czasami po prostu, wiesz, nie podoba się ci, jak coś na tobie leży, albo jest niezgodne z opisem.
Mhm. Mhm.
To jest akurat atrybut no, każdego produktu, jeden z częstszych powodów zwrotu, czyli coś jest niezgodne z opisem, czy to właśnie słownym, czy zdjęciowym, inaczej wygląda w rzeczywistości niż na zdjęciu.
Mhm.
Mamy takie sytuacje, gdzie po prostu sklep przesłał nam nie ten produkt, co trzeba, albo produkt uszkodzony, czy wadliwy, czy gdzieś tam w transporcie po prostu popsuty.
Okej. Mhm.
No ale też zdarzają się sytuacje na przykład, w których ten produkt dotarł do nas za późno.
Planowaliśmy go komuś dać na urodziny, tak? Na przykład, a jest już po tym okresie i trochę...
Dokładnie. Tak, no a my nie informowaliśmy dostatecznie jasno, kiedy on dotrze, albo po prostu coś poszło rzeczywiście nie tak w transporcie.
Mhm. Mhm. Czyli z jednej strony tak naprawdę można powiedzieć, że część z tych powodów no jest takich zwyczajnych, racjonalnych, wynikających chociażby, tak jak powiedziałeś, czasem z pomyłki osoby, która pakuje i zapakuje nie ten produkt, co trzeba, czasami wynika z tego, że zwyczajnie, tak jak mówisz, na miejscu okazuje się, że to w jakiś sposób nie jest do mnie dopasowane i z tego powodu nie jestem zadowolony z produktu, ale z drugiej strony ten trend, o którym powiedziałeś, znaczy może nie trend, to trendem to się powoli stało w branży fashion chyba, czyli kupowanie hurtowo dużo większej ilości niż w rzeczywistości potrzebujesz, tylko po to, żeby zwyczajnie odesłać te, które nie są ci potrzebne, ale chcesz mieć tą opcję wyboru u siebie w domu na spokojnie, prawda?
Mhm. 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 No tutaj na pewno darmowy zwrot, polityka darmowych zwrotów, która stała się no, takim pewnego rodzaju standardem w wielu sklepach i jednocześnie oczekiwaniem szerokiego grona odbiorców przyczynia się ku temu, a jeszcze w połączeniu z odroczonymi płatnościami, to jest przepis na to, żeby ktoś tam sobie, nie wiem, za darmo, nie, urządził przymierzalnię po prostu w domu.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Nie wiem, czy pamiętasz, mieliśmy kiedyś taki case, może nie będziemy mówili jaki sklep, ale taki ekstremalny, gdzie złapała firma, złapała, <laughs> to jest chyba dobre określenie, bo złapała właśnie osobę, która w ciągu roku wykonała 300 zamówień i 300 zwrotów.
No.
I co się okazało, była to tak zwana influencerka modowa, która właśnie
Okej, wykorzystywała to do promocji samej siebie po prostu.
dokładnie, no, zamawiała, robiła sobie zdjęcia, no i pyk, i odsyłała.
<laughs> Nie. No to są skrajne już przypadki takiej totalnej nieuczciwości ze strony konsumentów, ale znowu będąc właścicielem sklepu, no niestety z takimi przypadkami też musisz sobie radzić, nie?
Mhm.
Bo może tak jakbyśmy chwilkę się zastanowili, bo co się dzieje w momencie, kiedy ten zwrot trafi do sklepu, co się dzieje z tym produktem, nie?
No właśnie.
Bo myślę, że szczególnie klienci, którzy no, są kupującymi, jakby nie zwracają na to uwagę zupełnie, prawda? Bo oni mają prawo odstąpić od tej umowy, odesłać ten produkt z powrotem.
Mhm.
Niemniej jednak, no właśnie, czy ten produkt po powrocie do sklepu z powrotem trafia zawsze do oferty i jakby dla sklepu to jest tylko kwestia logistyki, czy nie zawsze, nie?
Mhm. No to pewnie zależy od rodzaju produktu, nie? Bo to nie jest problem, żeby odwiesić marynarkę z powrotem, nie?
Mhm.
Na wieszak, ale No co w sytuacji, gdy to był, nie wiem, to jest rozpakowany MacBook, nie?
No tak. <laughs>
No to robi się już problem, robi się koszty. I oczywiście no i to jest właśnie problem największy ze zwrotami, że to jest kosztowne.
Mhm.
Oczywiście nie tylko produkty, ale też sam transport, logistyka, magazynowanie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No tak. No zaangażowanie pracy ludzi tak naprawdę, nie?
No?
Z których już w tym momencie nie masz tych pieniędzy, no bo dokonujesz tego zwrotu za darmo, prawda?
Dokładnie.
I trzeba sobie z tym poradzić. No właśnie, poradzić, dobre słowo. Czy w takim razie, bo to jest chyba, myślę, klucz dzisiejszego naszego tutaj spotkania, czy właściciel sklepu może aktywnie, nie wiem, pracować nad tym, żeby te zwroty jakoś minimalizować? Czy to jest tak, że rzeczywiście, no zwyczajnie, tak jak powiedzieliśmy, statystyki pokazują, że fashion jest najbardziej podatny na zwroty, a na drugim biegunie, powiedzmy, będziemy mieli bardzo customowe produkty dopasowane do nas, czy jakieś kosmetyki, rzeczy, których raczej się nie odsyła, prawda?
Mhm.
Czy to jest tak, że właśnie jestem w tej branży i zwyczajnie no, muszę się na to godzić? Czy mógłbym zrobić coś aktywnie po swojej stronie?
Mhm, jasne.
Myślę, że masz na to pewnie parę wskazówek.
Rozumiem, o co chcesz zapytać.
<laughs>
Jak najbardziej. Oczywiście możemy tutaj zacząć od tych banałów, o których mówiliśmy. No, pierwsza sprawa, możemy tak wysyłać klientom te produkty, które zamówili, a nie inne, <laughs> więc to jest jakby myślę, że klucz do sukcesu, no ale też odpowiednie pakowanie ich, zadbanie o to, żeby były spakowane w taki sposób, żeby w transporcie nie uległy uszkodzeniu.
Mhm. Okej.
To jest oczywiście jakiś też taka oczywistość. Myślę, że moglibyśmy podzielić natomiast te takie bardziej praktyczne tipy, porady na te, które odbywają się gdzieś na etapie jeszcze zakupu i te, o które możemy zadbać już, myślę, że po prostu po dokonaniu zakupu.
Mhm. Okej.
Nie? I zacząłbym od tych pierwszych. Pierwsza sprawa to są oczywiście kwestie związane z niespełnionymi oczekiwaniami co do produktu. Nie? I to wynika po prostu z tego, że produkt był albo niewłaściwie opisany, albo niedostatecznie wyczerpujące były te informacje, więc należy oczywiście zadbać o to, żeby ta warstwa tekstowa była bardzo dobrze i dokładnie przygotowana.
Mhm.
Warto jest załączyć jakieś tabele techniczne, które informują o wymiarach, wadze i tak dalej, o materiałach, które zostały do wykorzystania, użyte do wykorzystania, wykorzystane do użycia, <laughs> do stworzenia produktu.
Mhm. Wykorzystane do użycia nawet. <laughs>
Na pewno warto jest przedstawić, wiesz, w branży fashion jakąś tabelę rozmiarów, która będzie dodatkowo nam pomagała klientowi gdzieś tam dopasować, czy są aplikacje pomagające dopasować
Mhm. Mhm.
Rozmiar do sylwetki. Myślę, że druga też całkiem oczywista rzecz, oprócz tego opisu słownego, no to są naturalnie zdjęcia, czy ta warstwa graficzna, bo tutaj znowu warto jest zadbać o to, żeby produkt był przedstawiony dosyć szczegółowo, pod różnym kątem, w różnym oświetleniu, na pewnie różnym zbliżeniu, żeby pokazać i fakturę, i ogół, to jak leży na sylwetce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie? Warto pomyśleć o tym, żeby w przypadku znowu branży odzieżowej warto jest to, żeby pokazać produkt na sylwetce różnego typu.
Okej.
No i co dalej? Kolejną rzeczą, myślę, że jak jesteśmy przy tej warstwie graficznej, no to też dobrze pomyśleć o na przykład wideo albo rozszerzonej rzeczywistości, gdzie nie wiem, możesz przymierzyć okulary na własnej twarzy albo zobaczyć, jak wygląda jakieś urządzenie, produkt u ciebie w twoim pomieszczeniu.
Mhm. Jasne. Mhm. U ciebie. Mhm. Jasne.
Nie?
Mhm.
Kolejna taka rzecz, która myślę jest bardzo ważna, jeśli idzie o przybliżanie tych oczekiwań klienta do rzeczywistości, to jest na przykład, to są zdjęcia z Instagrama. Warto do galerii produktów dorzucić zdjęcia wygenerowane przez użytkowników, bo one no, są jakby najbliższe tej rzeczywistości.
Mhm. Mhm. No tak. Tak, bo niekoniecznie wtedy będzie to, nie wiem, dany produkt czy dane ubranie na modelce, tylko po prostu na modelu, a tylko po prostu na fizycznej osobie o różnych, prawda, wymiarach.
Dokładnie. Tak. I ono nie będzie z tyłu spięte klamerką na przykład.
Tak, nie zawsze zrobione w najlepszym możliwym oświetleniu, prawda?
Dokładnie.
Także jasne, widzimy takie fizyczne, takie realne użycie tego. Mhm.
No właśnie. Podobną funkcję jak zdjęcia z Instagrama czy z innych mediów społecznościowych spełniają opinie klientów, czyli jakieś tam reviewsy, testimoniale, więc na pewno ten społeczny dowód słuszności jest świetnym pomysłem.
Mhm. Mhm.
Warto jest, żeby te opinie były także jakby rozbudowane o tę warstwę tekstową i idąc jeszcze dalej, warto jest przygotować kilka bardziej szczegółowych pytań, nie? Jeżeli mamy ocenę danego produktu. Na przykład o to, jak leżał ten rozmiar, czy kolor się zgadza, czy jakość, w zależności od tego oczywiście, nie?
Jasne. Mhm.
Jakby jakie mamy tutaj atrybuty produktu, które są istotne potencjalnie dla klienta, to warto również to w tych opiniach uwzględnić.
Okej.
Kolejna rzecz, która przybliża użytkownika do tego, żeby był jak najbliżej tej prawdy, jak ten produkt rzeczywiście wygląda, może być na przykład, może być opcja pobrania czy zamówienia darmowych próbek, nie, materiałów na przykład.
Mhm. Mhm.
To jest dość istotne w trakcie zakupu mebli, czy jakichś tam powiedzmy elementów urządzenia, dekoracji mieszkań, czy zasłon, czy podłóg.
Tak. Mhm. Mhm.
Zamówienie próbek drewna, materiału jest bardzo...
No tak, kiedy możemy po prostu namacalnie sobie też doświadczyć i wybrać, który model.
Zobaczyć, jaki to jest kolor, jaka to jest faktura i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Prawdopodobnie jakby rozszerzeniem tego jest jakiś miks takich doświadczeń online i offline, więc jakieś takie udostępnienie, wiesz, możliwości wizyty w jakimś, nie wiem, salonie sprzedaży. Oczywiście to jest dla relatywnie nielicznej grupy firm, ale jeżeli rzeczywiście jesteśmy w stanie iść obejrzeć, nie wiem, jakiś produkt, nie, w sklepie fizycznym, no to jest to coś, co przybliża nas zdecydowanie do zakupu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, że to w jakimś sensie
W tej warstwie informacyjnej, tak?
w tej warstwie informacyjnej to są takie rzeczy, które oczywiście możemy zrobić w warstwie opisu produktu.
Że to... Mhm.
Natomiast oczywiście warto to jeszcze wesprzeć tym, żeby udostępnić klientowi opcję do pytania o te rzeczy,
Mhm.
na które nie znalazł jakby odpowiedzi.
Mhm.
Więc jakiś czat z obsługą klienta, linia telefoniczna w przypadku niektórych branż też jak najbardziej byłaby wskazana.
Jakiś asystent taki tak naprawdę trochę, nie? Przy zakupie. Mhm. Mhm.
No i to są te rzeczy, które możemy zrobić przed zakupem.
Mhm. Okej.
Natomiast jeśli idzie o ten proces, który odbywa się już później, no to możemy przede wszystkim, może nie przede wszystkim, ale żeby pokazać, że też trzeba podejść do tego kreatywnie, to warto pomyśleć na przykład o segmentacji klientów i możemy pracować nad obniżaniem zwrotów w ten sposób, że jesteśmy identyfikować osoby, które nam relatywnie często zwracają i na przykład możemy je wykluczyć z pewnych działań marketingowych.
Mhm. Zwracają. Mhm.
Możemy na przykład nie proponować im jakichś rabatów, zniżek i to też powinno nam, wiesz, wykluczyć to najbardziej.
Mhm. Mhm. Okej. Okej, czyli takie świadome rzeczywiście wyłączanie pewnego segmentu klientów, którzy niosą ze sobą wysokie ryzyko zwrotu, po to, żeby oni po prostu nie dokonywali u nas zakupów albo w dużo mniejszej skali, prawda?
Dokładnie.
Że to przekłada się też na...
No dokładnie, albo po prostu też, wiesz, w tej segmentacji i w targetowaniu klientów może nie namawianie do zakupu jakiegoś produktu kogoś, to wiemy, że nie będzie tego używać.
Mhm. Mhm. No jasne.
I nie chcę tutaj może podawać przykładu, bo przychodzą mi same głupoty do głowy. Natomiast kolejna sprawa, którą można na tym etapie robić, to oczywiście namawianie klienta do tego, żeby nie zwracał, tylko wymienił.
Mhm. Okej.
Nie? Więc tutaj możemy znowu zaproponować mu jakąś zniżkę, albo wręcz jakby są aplikacje, które, ja nie wiem, wydałeś 300 zł, one ci oferują 330 na przykład, ale pod warunkiem, że wydasz je w takim takim terminie u nas w sklepie.
Okej.
Nie?
A taką jedną rzecz zastanawiam się, czy w takim razie, może ktoś tak wpaść na taki pomysł, że skoro zwroty są u mnie problemem w sklepie, to może ja utrudnię proces zwrotów.
Mhm.
Albo spowoduję, że wiesz, o tych zwrotach będę starał się bardzo mocno, że tak powiem, milczeć na stronie czy w komunikacji, tak żeby postawić takie wręcz fizyczne przeszkody dla tych osób, które zwracają. Czy to jest metoda twoim zdaniem?
No nie, no oczywiście to jest To jest niedorzeczna propozycja, Tomku. <laughs>
<laughs> Ale nie wiem, czemu mi wpadło do głowy. Nie, zupełnie szczerze tłumacząc się to niestety, ale usłyszałem to od kilku klientów.
Jest taka praktyka. Tak, dokładnie, zgadza się. Natomiast rzeczywiście paradoksalnie może zadziałać odwrotna strategia, czyli bardziej liberalna polityka zwrotów i jeżeli firma może sobie na to pozwolić, to warto ją wydłużyć do tych 30 dni, bo zdaje się, że ustawowo tam jest 14, to, albo nawet do 90.
Odwrotnie. Okej. 14. Mhm. Mhm.
I tu jest szansa, że zadziała nam, to jest kontruintuicyjne, ale może nam zadziałać efekt posiadania, który polega na tym, że wyżej jesteśmy w stanie jakby, wiesz, oceniać jakąś rzecz, którą już posiadamy.
Czyli?
Nie? Do przykładu, gdybym, nie wiem, ja chciał od ciebie kupić twój telefon, to ty byś, inaczej, ja bym na pewno chciał zapłacić mniej, niż ty byś chciał dostać, nie?
Mhm. Okej. Chciał dostać.
Bo ty masz do niego już jakiś tam sentyment i jesteś do niego przywiązany.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ciężej się też pozbywać rzeczy, którą uważasz po prostu za swoją.
Jasne. Wiesz co, wydaje mi się, że to, co powiedziałeś, czy tam jakby te elementy, które wymieniłeś, praktycznie mocno wyczerpują, powiedzmy, te możliwości, tą listę możliwości. Natomiast ja bym chyba jeszcze może dołożył ten element związany z taką w ogóle informacją i komunikacją z użytkownikiem już po dokonanym zakupie, bo czasami zdarza się, że ten użytkownik, nawet jak dostanie ten produkt, to na pierwszy rzut oka, nie wiem, po przymiarce tego produktu, ma przekonanie, że on jest źle dopasowany.
Mhm.
Ale różne produkty mają swoją charakterystykę i specyfikę.
Mhm.
Ja pamiętam jednego, czy mamy takiego jednego klienta, który produkuje produkty z naturalnej skóry, które wymagają też nawet przygotowania do tego, żeby je na siebie odpowiednio założyć, żeby one dobre były dopasowane i żeby dopasowały się do naszej budowy ciała, dzięki czemu potem będzie można ich używać jakby przez dłuższy okres czasu.
Mhm.
Teraz brak takiej informacji albo brak właśnie komunikacji potem z użytkownikiem może spowodować to, że ten ktoś, kto przymierzy, założy sobie dany strój, stwierdzi od razu, że jest niedopasowany kompletnie i mylnie odeśle go tak naprawdę do tego klienta. W związku z czym ta komunikacja pozakupowa, gdzie oprócz takiego maila na zasadzie podziękowania za dokonany zakup, można śmiało wysłać coś w postaci takiej quasi instrukcji, w jaki sposób na ten produkt patrzeć, jak o niego zadbać, w jaki sposób w ogóle właśnie powiedzmy przed pierwszym użyciem, to często spotykane przecież w wielu urządzeniach typowo już elektronicznych, tak, jest co zrobić przed pierwszym użyciem, żeby go później docelowo gdzieś tam, nie wiem, nie pogorszyć jego jakości.
Mhm. Tak, tak. Tak, tak. Mhm.
No i tutaj ta sama sytuacja nawet w branży fashion, w której wydawać by się mogło, że kurczę, każdy z nas w przymierzalniach spędził masę czasu i umie chyba sobie dopasować spodnie czy koszulę. No niemniej jednak taka komunikacja pozakupowa, myślę, że to też jest coś, co wpłynie na właśnie takie obniżenie tych zwrotów, które nie wynikają z niechęci klienta, tylko czasami po prostu z tego, że on nawet nie ma świadomości, w jaki sposób to ocenić.
No. No, to doświadczenia pozakupowe są jak najbardziej Takimi działaniami, które mogą pomóc obniżyć tę liczbę zwrotów. Super przykładem jest tutaj marka Suit Supply, która produkuje odzież męską, garnitury, marynarki i tak dalej.
Mhm.
I jeżeli tam właśnie, nie wiem, zamówisz jakiś produkt, nie wiem, garnitur, to też przychodzą takie właśnie segmentowane e-maile, które pokazują ci, w jaki sposób też mierzyć i sprawdzać, czy on jest dobrze dopasowany.
Mhm.
I jeżeli nie jest, to też oferują ci gdzieś możliwość, wiesz, przeróbki w którymś z ich albo sklepów, czy tam zakładów, nie? Krawieckich, więc to są takie rzeczy, które też pomagają uniknąć tych zwrotów.
Świetnie. Mhm.
A jednocześnie jest cały szereg takich produktów, które wymagają rzeczywiście takiej dodatkowej edukacji, czy które są to produkty po prostu, nie wiem, gdzieś tam na tyle skomplikowane, których, wiesz, które jesteś w stanie ocenić dopiero po jakimś dłuższym czasie użytkowania, więc tutaj rzeczywiście dostarczanie jakichś takich przesyłanych cyklicznie informacji o tym, jak w pełni skorzystać z danego produktu, no to jest coś, co zdecydowanie może pomóc.
Mhm. Mhm. Jasne. No ale dobra, Maćku, powiedzmy, że no, zdarzył nam się ten zwrot. To jest, tak jak powiedzieliśmy, to nie jest nic nienaturalnego, to jest zupełnie normalnie występujący element w biznesie e-commerce'owym.
Mhm. Mhm.
Raczej tego nie jesteśmy w stanie wyeliminować zupełnie, natomiast trafiają do nas te zwroty. Jaka powinna być nasza postawa w stosunku do takich zwrotów, albo czy w ogóle sam ten proces zwrotu może być dla nas, jako właśnie właścicieli e-commerce'ów, pewną lekcją, albo przynajmniej jakimś takim elementem, który możemy przekuć w to, żeby właśnie znowu zminimalizować te zwroty dalej, albo po prostu wręcz, nie wiem, zyskać zaufanie klienta.
Mhm. No jasne, wiadomo, jeżeli już musimy zrobić zwroty, a będziemy musieli, no to warto też robić to dobrze, bo to, o co walczymy, no to jest ta, no to jest jakby powrót klienta, czyli to lifetime value, jego wartość w cyklu no, troszeczkę dłuższym niż ten jednorazowy zakup.
Mhm. Mhm.
Więc oczywiście warto to robić dobrze. Ja może odpowiem pytaniem na pytanie, co ciebie jakby najbardziej frustruje, jak musisz zwrócić produkt.
Co mnie frustruje?
Mhm.
Pierwsza sprawa to to, że muszę, no jeżeli mówię o takim fizycznym, po pierwsze, gdzieś się udać, jakby wyjaśnić tego przyczynę trochę, tłumacząc się z tego, dlaczego ten zwrot dokonuję.
Mhm.
No ale też frustruje mnie, jeśli mówimy znowu o zakupach online'owych, to frustruje mnie to, jeżeli mam najpierw masę, powiedzmy, jakichś dokumentów, papieru do wypełnienia, ta logistyka związana z tym, że to muszę to fizycznie wykonać i potem finalnie, jeżeli z jakiegokolwiek powodu ten zwrot nie zostanie uznany, albo będę miał, jakkolwiek mówię, jakieś przeszkody w tym, żeby to odbyło się po prostu płynnie, ze zrozumieniem drugiej strony, że mam prawo być niezadowolony z tego produktu.
Mhm. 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 Czyli tak naprawdę skomplikowany proces zwrotu jest, nie?
Tak. Mhm.
Takim głównym problemem. No więc oczywiście to myślę, że od tego warto zacząć, żeby ten proces był maksymalnie prosty i jednocześnie przejrzysty dla dla użytkownika, dla klienta.
Mhm.
Druga sprawa to jest to, że idealnie byłoby, żeby rzeczywiście nie trzeba było może jednak nigdzie chodzić, tylko można to było wszystko załatwić
Mhm. No, kurierem pewnie jakimś zamówić, żeby przyjechał, odebrał.
dokładnie, albo wrzucić, nie, do paczki, więc tu jest kolejna istotna kwestia taka, żeby umożliwić, jeżeli to jest jakby, jeżeli wchodzi to w grę, bo nie dla każdego, nie każdy produkt zmieścimy do paczkomatu, <laughs> ale umożliwić kilka opcji dostawy rzeczywiście, czy to właśnie, czy paczkomaty, czy odbiór z domu, czy odbiór, czy zaniesienie tego do sklepu.
Albo do paczkomatu. Mhm. Mhm.
Ale myślę, że ja osobiście chyba najbardziej, jako najbardziej frustrującą rzecz w zwrotach odbieram to, że nie wiem, jak już dokonam tego zwrotu, to nie wiem, co się jakby dalej z tym dzieje.
To się wydarzy. Mhm.
Nie? Więc nie wiem kiedy, czy ten zwrot, co się z nim stało, czy on dotarł, czy nie dotarł, kiedy dostanę z powrotem pieniądze i tak dalej.
Mhm. No jaki jest status w ogóle tego, tak?
Więc myślę tak, że status, informowanie klienta o statusie zwrotu no jest taką obowiązkową praktyką, żeby klient no miał wrażenie, że ten proces przebiegł sprawnie i żeby chciał dalej z tobą pracować.
Mhm. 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 No tak, współpracować, no bo tak jakby znowu wchodząc w buty właściciela sklepu, myślę, że przede wszystkim musimy się trochę uodpornić na takie myślenie, że ten klient, jeżeli zwraca nam ten produkt, to on w jakiś sposób jest, nie wiem, obrażony na naszą markę czy na nasz sklep i nie chce tu robić zakupów.
Mhm. Tak.
Bardzo często, tak jak żeśmy to chyba udowodnili tymi przykładami powodu zwrotu, to nie ma nic jedno z drugim wspólnego tak naprawdę i prawda jest taka, że my jako właściciele sklepu powinniśmy tak samo mocno, a nawet czasem pewnie bardziej, o tych klientów walczyć dalej po to, żeby oni nadal zostali naszymi klientami i tak jak wspomniałeś, czy to na zasadzie zwrotu, czy po prostu tego, że przy kolejnym zakupie poinformować ich być może lepiej, ale żebyśmy nadal tych klientów po prostu u siebie zatrzymali i stąd też w tym procesie zwrotu, w tym tak naprawdę, no właśnie, w tym procesie powinniśmy przede wszystkim też zadbać o to, żeby dostać jak najwięcej feedbacku, co jest powodem tego zwrotu tak naprawdę, bo czasami może być to kwestia tego, że zwyczajnie ten produkt nie jest z jakiegoś powodu dobry.
Mhm. Mhm. Mhm.
To też jest dla nas informacja, że być może ten produkt powinien być albo, nie wiem, zmodyfikowany, albo może usunięty z naszej oferty, bo klienci w jakiś sposób, nie wiem, nie są z niego zadowoleni, narzekają na niego, nie wiem, materiał jest niedopasowany, czy też w praktyce, nie wiem, w praniu bardzo szybko, nie wiem, dana koszula traci kolor, tak?
Mhm. No właśnie, to jest też super, super przykład, że jeżeli widzimy, że pewne produkty nam często są zwracane, to warto zastanowić się nad tym, czy albo nie powinniśmy ich usprawnić, albo wycofać z oferty.
Więc... Mhm. Mhm. No właśnie, bo myślę, że to jest taka naprawdę ogromna kopalnia wiedzy, którą dostajemy w tym momencie od klientów, bo Każdy z nas chyba jest tego świadomy. Nikt sam z siebie albo bardzo rzadko sam z siebie ktoś chwali, nie wiem, sklep, firmę, z którą gdzieś tam współpracował.
Mhm.
Natomiast na pewno będzie pierwszym w kolejce do tego, żeby się na nie poskarżyć. To samo się dzieje odnośnie produktów. Jeżeli produkt jest dobry i klienci są z niego zadowoleni, to może 1, 2 na 100 wystawi nam fajną opinię i się tym pochwali.
Mhm.
Natomiast każdy niezadowolony będzie chciał w jakiś sposób wyrazić swoje niezadowolenie i trochę narzekanie, w związku z czym dostajemy naprawdę dużo informacji, które no, pozwalają nam, czy mogą nam pozwolić na podjęcie mądrej decyzji potem biznesowej, czy powinniśmy, tak jak mówię, po prostu zwyczajnie usunąć to z produkcji, czy też w ogóle z oferty, którą mamy, w jakiś sposób zmodyfikować, albo zobaczyć, gdzie leży przede wszystkim ten problem.
Mhm.
No właśnie, znowu po to, żeby na przyszłość albo wyeliminować, albo zminimalizować ilość dokonywanych zwrotów takich produktów.
Mhm. Jasne. No i myślę, że warto jeszcze tutaj wspomnieć o takim, być może to jest niuans, no ale warto też jakby robić te zwroty w taki sposób, powiedzmy, odpowiedzialny ekologicznie, no bo jednak większość produktów nie jest zwracana, więc może niekoniecznie musimy dla każdego, do każdej paczki załączać listy przewozowe, właśnie te etykiety zwrotu, tylko możemy jednak klientom pozwolić, żeby wydrukowali to sobie samodzielnie i jednak w ten sposób możemy zaoszczędzić parę drzew.
Mhm. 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 No, jasne. Maćku, chyba myślę, że to jest wszystko, co mieliśmy przygotowane tak naprawdę w tym odcinku. Więc podsumowując, zwroty, naturalny element e-commerce'u. Powinniśmy być na to przygotowani przede wszystkim. Powinniśmy umieć obsługiwać ten proces, ale co najważniejsze, chyba zadbać o to, żebyśmy na stronie w ramach informacji, opisów produktowych zrobili wszystko, aby tą ilość zwrotów po prostu minimalizować.
No nic dodać, nic ująć.
Super, dzięki Maćku.
<laughs> Dzięki, Tomku.
Dzięki wielkie za wysłuchanie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że te informacje i te nasze komentarze na temat polityki zwrotów i tego, w jaki sposób sobie radzić z tymi zwrotami w e-commerce, będą dla Was przydatne. Bardzo Wam dziękujemy za dzisiaj i zapraszamy do kolejnych odcinków.